Pojedynek z Delvinem Rodriguezem to był jeden z najbardziej dramatycznych pojedynków w pana karierskiej, karierze trenerskiej.
No, musiałbym tam gdzieś po tych walk trochę miałem, musiałbym tam poszukać. Na pewno, na pewno, na pewno poziom, na pewno presja, na pewno, na pewno e, ta szósta runda. Na pewno, na pewno jedna, tak, jedna z najbardziej ciekawych w mojej karierze. To było trudne przygotowanie, tam zamieszali mu w głowie ktoś tam, mądrzy ludzie z kickboxingu. Rafał troszkę stracił w tych przygotowaniach i, i naprawdę nadrobiliśmy to wszystko w ostatniej chwili przed tą walką. Na szczęście wszystko robił tak, jak zaplanowaliśmy. Rafał już nie jest ten zawodnik, co robi w ringu tak, jak, tak jak to leci. On, on, on już jest tym, na tym etapie, na etapie, że on wykonuje też polecenie trenera, trenerów. Więc ta walka pokazała, że Rafał potrafi boksować taktycznie, Rafał potrafi boksować, jest bardzo groźnym zawodnikiem. Ta szósta runda oczywiście, no to jest błąd, na który, na który cały czas zwracaliśmy uwagę. No ale cóż, no, dzięki tej, temu, temu ciosu, no, walka dla widzów wszystkich była bardzo widowiskowa. No, dla Rafała może mniej przyjemna i dla nas w narożniku, natomiast coś z tego wyszło.
No właśnie, widać, że Rafał po prostu emanuje pewnością siebie, jest pięściarzem z pewnością dojrzałym. To jest taki mm, zawodnik, którego każdy trener chciałby mieć, który wie, po co przychodzi na salę treningową.
No jakby się porządek z, z wagą swoją zrobił do końca, to, to tak, natomiast w tej chwili wie, czego chce, w tej chwili wie, jak jest blisko tam gdzieś do, do walk z wielkimi zawodnikami, a co za tym kryje? Pieniądze, pieniądze. No, dla Rafała, umówmy się, jest to wielkim stymulem, może największym. Wie, że pas mistrzowski to też jest jakiś pieniądz. Każdy z zawodników ma swoje jakieś bodźce i nasze zadanie trenerów gdzieś te bodźce też poruszyć prawidłowo. U Rafała to pieniądze, u niektórych tych młodych chłopaków tytuły mistrza świata, sława i tak dalej, i tak dalej. No jest, jest to zawodnik w tej chwili ukształtowany mentalnie, natomiast pracy w technice i taktyce przed, przed nim jeszcze, ja widzę jego naprawdę o wiele lepiej boksującym.
Czyli pana zdaniem, pomimo tych trzydziestu kilku lat na karku, Rafał wciąż ma dużo rezerwy w technice?
Tak, a cóż on tam boksował? On tam więcej miał dyskwalifikacji wcześniej, więcej przerw niż, niż, niż boksowanie. Wcześniej też boksował tak, żeby nie przyjąć w tych walkach e, tych wyjazdowych na przykład, te jego przegrane walki, no to martwił się przede wszystkim, żeby nie przyjąć, a potem gdzieś tam oddać. No i, i za dużo nie przyjmował. Teraz wychodzi na ten poziom, gdzie no niestety czasami trzeba przyjmować, ale, ale mówię, z pięć lat na pewno jest spokojnie niewyboksowanych do przodu w stosunku do młodszych zawodników.
Przed, przed Rafałem teraz rewanżowy pojedynek z Janem Zavekiem i upragniony, mm, upragniona walka o Mistrzostwo Świata. Rafał jest bardzo pewny tego, że wygra ze Słoweńcem. Pan również jest tak, tak pewny jak Rafał?
Znaczy ja, ja, ja w inny sposób patrzę. Ja patrzę, jak, jak, jak tą walkę wygrać, żeby ta pewność Rafała przerodziła się w zwycięstwo i podniesienie jego, jego ręki. Ja nie zastanawiam się w taki sposób. Szukam, oglądamy walki, analizujemy, przerabiamy akcje. A to, że Rafał jest pewny, to jest bardzo, bardzo dobrze. To jest, to jest, to jest pewność naprawdę twardego faceta, który, który wie, gdzie, w którym miejscu się znalazł i, i, i w którym miejscu może znaleźć się za chwilkę.
Rafał, jeśli wygra, to prawdopodobnie pojedzie do Stanów Zjednoczonych na walkę z jakimś już dużym nazwiskiem. No i Rafał tutaj mówił dzisiaj, że no jest pewny swego i wyjdzie do każdego, bo wie, że może sprawić niespodziankę. Pan również jest tego zdania, że Rafał tak naprawdę, jeśli będzie miał dobry dzień, to może sprawić niespodziankę nawet najlepszemu na świecie?
No też w tej chwili nie chcę, nie chcę odbiegać, to możemy tak oczywiście pogadać. No, <laughs> czy, ja myślę, że każdy, każdy miesiąc, każdy półrocze ciężkiej pracy Rafała jego tam naprawdę przybliża, bo, bo no nie z każdym. To jest ta waga, gdzie, gdzie niewiele zawodników na świecie może nawiązać walki z tymi zawodnikami, więc, więc tu cudów to może w tej chwili nie wymagajmy. Natomiast widzę, że z każdym półroczem, z każdym, z każdym miesiącem Rafał jest, jest, robi się innym zawodnikiem. On, dla niego cały czas ten korytarz się rozszerza, on, on widzi po prostu coraz więcej i, i, i mówię, jest przeciwnik, oglądamy walki, uczymy się czegoś nowego. W tej chwili z Rafałem w tym wieku to, to, to nie jest tak, że uczymy się wszystkiego. Mamy przeciwnika, przerabiamy inne akcje, inną taktykę całkowicie na, na, pod tego przeciwnika. Jest następny przeciwnik, przerabiamy całkiem co innego. Umówmy się, walka z, z Zavekiem musi wyglądać całkiem inaczej niż z Rodriguezem czy, czy z Bansu. I, i na pewno inaczej niż, niż, niż pierwsza ich walka. Także, także po prostu on, on się robi innym, innym zawodnikiem.